Ej, jesteś yy, pewien, że to jest dobry pomysł?
Spokojnie. Trochę zaufania.
Ufność. Pierwsze, co mi się z tym skojarzyło, to że teraz jest tydzień bezpiecznego korzystania z internetu. Pamiętajcie, że internet jest miejscem, w którym nie, wszystki, nie wszystkim można ufać. I tak sobie myślę, że jakby ksiądz Bosko żył w tych czasach, na pewno by pomagał każdemu, żeby do niego dotrzeć, pomóc, doradzić. Na pewno byłby na wszystkich społecznościowych portalach, żeby towarzyszyć młodzieży. Rozmawiałby z nimi, doradzał, nawet by pomagał w zadaniach domowych. I pamiętajcie, wszyscy jesteśmy księdza Bosko.